Od sobotniego wernisażu wystawy po drugiej stronie rozpoczęła funkcjonowanie galeria w murach Zamku Krzyżtopór w Ujeździe. Kilku artystów ze Świętokrzyskiego prezentuje obrazy, fotografie, rzeźby. Wszystko nacechowane brakiem dosłowności. Wystawa to spotkanie z czymś nie do końca oczywistym, co jest blisko, w zasięgu wzroku, dotyku, a jednak jest po drugiej, być może nieznanej stronie.
Wieloletnia współpraca z Zamkiem Krzyżtopór, gdzie wydzieraliśmy i ratowaliśmy ruinę, tak niezwykłą dla nas Polaków i w skali światowej niesamowity obiekt. Narodził się swego czasu pomysł, żeby połączyć dwie moje pasje, zawodową i artystyczną, żeby stworzyć miejsce kultury, gdyż zamek, jak wiadomo, przed laty, przed wiekami był też miejscem kultury. Ossolińscy też byli mecenasami sztuki i w którymś momencie, jak trwała inwestycja dwa tysiące dziewiąty na dwa tysiące trzynaście, wydzieraliśmy, można powiedzieć, e, ziemię, czy kopiec, między innymi Bastion Smok został przyrodzony na salę konferencyjną i muzealną. Zrodził się pomysł w mojej głowie, <laughs> gdyż że mogłoby to być wspaniałe tło dla prezentacji prac, a instytucja kultury Zamek Krzyżtopór, która opiekuje się tym zamkiem, z założenia też wprowadza kulturę w to, w to, to nasze dziedzictwo. Więc połączenie dwóch światów daje nam możliwości przybliżyć ludziom i sztukę w miejscu tak, e, pięknym i wspaniałym, pełnym w sumie magii, jak Zamek Krzyżtopór, który jest niezwykle znaczący dla nas.
Wyjaśniła, jak doszło do wystawy, Katarzyna Dziewińska-Lesińska, spiritus movens powstania galerii w Krzyżtoporze. Przez najbliższe kilka dni można w nowej galerii oglądać kilkadziesiąt prac kilku artystów. Każde prezentowane dzieło przyciąga i zachęca do budowania własnej narracji.
Po drugiej stronie to tak naprawdę wystawa mająca na celu pokazać coś, co jest jakby z drugiej strony dzieła sztuki. Bo nie zawsze tak jest, że dzieło sztuki jest tylko tym, czym się wydaje. Czasami jest tak, że ma tak zwane drugie dno, że jest z tyłu narracja, jest opowieść, która jest tak naprawdę najważniejsza. I na tych obrazach, które są na wystawie, czy też na jakby w przedmiotach, które się tutaj znajdują, w rzeźbach, to jest bardzo ważne, żeby jednak nie, nie zajmować się tylko formalną stroną, ale poszukać tej historii, która znajduje się na przykład w podpisie, który sugeruje to, co się znajduje jakby po tej drugiej stronie, albo poszukać własnej narracji, która też na pewno tam się znajdzie.
Wystawę łączącą różne dziedziny sztuki warto zobaczyć z kilku powodów.
Sztuka rozwija i emocjonalnie, i tak naprawdę może nam pomóc jakby w takiej codzienności, ponieważ jak Państwo zapewne wiedzą, e, oglądanie ładnych przedmiotów, tego co nas intryguje, polepsza nasze samopoczucie, więc chociażby z tak błahych powodów należałoby po prostu obcować ze sztuką.
Z mniej błahych?
Z mniej błahych? Czasami cudowne jest zobaczyć, ile wkładów wkładają artyści w to, co robią.
Jaki mają warsztat, jak trudne tak naprawdę jest stworzenie czegoś, co ma przekaz, jak trudne jest chociażby operowanie kamieniem, który jest bardzo trudnym materiałem, ale też trudne jest czasami e, zauważenie w przestrzeni czegoś rzeczywistego, jak w fotografii, i zrobienie tego, pokazanie tego w taki sposób, żeby to jednak poruszyło i głowę, i serce.
Na pewno głowę i serce poruszają obrazy doktor Lucyny Gozdek, łączące malarstwo ze szkłem.
Ja jestem z tego znana, ponieważ w życiu na co dzień pracuję ze szkłem, dlatego myślę, że obrazy jak najbardziej połączone ze szkłem.
Staszowianka podkreśliła, że zbiorowe wystawy prac wykonywanych w różnych stylach i technikach to dobre rozwiązanie.
Możemy skonfrontować nasze właśnie różne dziedziny sztuki, właśnie i malarstwo, i rzeźbę, i też biżuterię na przykład. Także jak najbardziej uważam, że to fajnie, że, że po prostu zespół różnych artystów prezentuje właśnie takie prace i że wy, odbiorcy, możecie zderzyć się z bardzo różną sztuką.
Z Krzyżtoporu dla S T V Info Jerzy Strzyż.